Hej słodziaki! A dzisiaj znowu Toca Boca, tym razem w toce. Ja oraz moja muffinka przezwyciężymy nasz najgorszy strach, czyli latanie samolotem. Strasznie się tego boję, mimo że jest to cudowne przeżycie, ale jakoś trzeba się tym zająć. Muffinka wybiera się do Disneylandu, więc musi lecieć samolotem, a wy teraz koniecznie napiszcie, czy kiedykolwiek lataliście samolotem i czy lubicie to robić. A jeszcze tylko szybko przypominam, że te koszuleczki, ta różowa, oczywiście muffinkowa, jest na moim sklepie sklepmuffinki.pl, macie link w opisie, a my zaczynamy i odlatujemy.
O, jejciu, która jest godzina? Co? Już 10:00? Ja cię kręcę, przecież ja dzisiaj lecę samolotem pierwszy raz, przecież ja nie zdążę, ojejciu, szybko muszę się pakować. I ja cię kręcę, jak to się stało? Weźmiemy szybko, co ja mogę spakować ze sobą? Wezmę aparat, do robienia zdjęć, bo lecimy do tej, no mieliśmy lecieć do Disneylandu z Kitkiem, a teraz to już nie wiem, czy zdążę. Wezmę mój dziennik, pamiętnik, żeby go napisać, wezmę moją przytulankę. Ojejciu, to będzie straszne, jak ja mam zrobić? Dobra, już się muszę ogarniać, muszę może jakąś opaskę, jakąś kokardkę założę, dobra, okej. O nie, telefon dzwoni, o nie, o nie, Kitek dzwoni, o nie, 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 czy ja mam odebrać? Dobra, odbiorę. Cześć Kitek, co tam?
Muffinka, gdzie ty jesteś?
No bo ja zaspałam.
A mieliśmy się spotkać już pół godziny temu.
No wiem, ale Kitek, no już się zbieram, już obiecuję, że będę.
Chyba sobie żartujesz w tym momencie. Szybciej, no.
Czemu szybciej?
Zaraz będziemy wylatywać samolotem, no. Musimy na odprawę zdążyć.
Ojejciu, no dobra, no już Kitek, poczekaj, jeszcze ubiorę się w jakieś ubranka i już lecę, już lecę, już lecę. Poczekaj na mnie, już jesteś na lotnisku?
Tak, ja już jestem.
Dobra, dobra, to lecę. Jedziemy na lotnisko! Znaczy jedziemy, no ale jedziemy. O matko, ten samolot leciał, o ja cię kręcę. Szybko, szybko na lotnisko, bo zaraz się spóźnię na samolot. Jejciu. Jejciu, dobrze, ta taksówka przyjechała na czas. Kitek, jestem, matko.
Ile można czekać?
Kitek, czemu? Co to za bagaże? Ile ty rzeczy ze sobą wziąłeś?
No, spakowałem się wszystko, co mi potrzebne, czyli jedzonko, jedzonko i jeszcze raz jedzonko.
Żartujesz, no przecież tam na miejscu mogliśmy kupić.
Ale wiesz, ile godzin będziemy lecieć?
3, no bez przesady, Kitek, ile ty zjesz przez 3 godziny?
No właśnie. Dużo?
No dobra, słuchaj Kitek, bo ja z tego wszystkiego pośpiechu zapomniałam, że ja się boję latać samolotem.
O, to ja ci nic na to nie poradzę. Poczekaj, jeszcze ja muszę wypłacić pieniądze, bo bez pieniędzy jak pojedziemy, to co to będzie?
<gasps> Właśnie nie wzięłam pieniędzy ze sobą.
No już chyba sobie żartujesz, Muffinka, no mi...
O nie, dobra, to ja też sobie wezmę trochę.
No to moje pieniądze są, czemu ty...
No przepraszam, nie wzięłam.
No Muffinka, chyba sobie żartujesz. Dość, że kupiłem bilety, ponieważ ty się jak zwykle spóźniłaś, to jeszcze w tym momencie kradniesz moje pieniążki.
Dobra, przepraszam Kitek, słuchaj Kitek, bo ja się... O matku, tam jest samolot, to o nie, wyłączymy to, bo ja nie chcę na to patrzeć. Ja mam straszny lęk przed leceniem samolotem, Kitek, ja naprawdę... Dzień dobry, ja poproszę tutaj rzeczy na odprawę.
No lecimy, Muffinka, daj bilety, daj te bilety, proszę cię.
Proszę bardzo pieniążki, proszę bardzo tutaj mój...
Wzięłaś paszporty? Wszystkie dokumenty są?
No chyba tak.
Chyba, jakie chyba? Chyba sobie żartujesz.
A ty wziąłeś, Kitek?
Oczywiście, że tak.
O, wziąłeś mój telefon właśnie, bo ja cały czas przez tablet rozmawiam, widzisz. Dobra, to w takim razie tablet sobie spakuję, a telefon zostawię w ręce.
Żeby pstrykać fotki, ale chyba będę tak przerażona, że to nie wypali. Dobra, Kitek, zostaw swoje rzeczy na odprawie bagażowej. Chodźmy dalej, no.
Mufinka, Mufinka, bo ja nie wiem, czy to przejdzie przez odprawę.
Czemu?
Bo tam jest dużo jedzenia. A ja nie wiem, ile można jedzenia wnosić.
Żartujesz? O matko, co to jest, Kitek?
A to jest akurat mój zegarek.
Aha, to zegarek, no dobra. No dobra, no to zostawiamy. Zobaczmy, czy nasz samolot już wystartował. Nie, na szczęście nie. Tutaj mamy odprawę bagażową, więc sobie to wszystko... Ojejciu, weź to wyłącz chociaż, Kitek, zachowaj się normalnie.
Weź to schowno, Mufinka, po co to rozpakowałaś, no? Ja nie po to to pakowałem.
Dobra, no to w każdym razie... O, znalazłam nasze bilety, to bardzo dobrze, ja cię kręcę. Ty trzymaj, Kitek.
Dobra, bierz bilety, bierz bilety, idziemy, idziemy, Mufinka.
Tak. Dobra.
Musimy znaleźć swoje miejsca.
Ojejciu, to już za chwilę. Nie, Kitek, wiesz co, ja się naprawdę boję. Ja nie chcę. O matko, to jest kubka.
No nie, to jest nawóz, to jest nawóz.
Fu. Myślałam, że kubka.
Sama jesteś kubka.
Dobra, chodź, zostawiamy...
Mufinka, czy ty to widzisz? Czy ty to widzisz?
Czy to...
<gasps> Diament!
Skąd to się wzięło?
Nie mam zielonego pojęcia.
Poczekaj, Kitek, bo ty nie możesz tego wziąć do samolotu. Ty musisz najpierw tutaj położyć swoje rzeczy.
A weź ty usiądź na tym, weź sprawdzimy.
Wow, o kurczę, pika.
<gasps> O, Mufinka, co ty tam przewozisz? Zapikało?
Ja to się tym zajmę.
O.
Przeszukanie.
Ale elektronikę kładzie się osobno.
Przepraszam, nie wiedziałam, naprawdę. No to już wiem, mogę plecak? Okej, wezmę na głowie. No to w każdym razie, Kitek, a ty co z twoją ręką? Przecież ty będziesz pikał.
No ale to przecież to jest, no, czemu ja bym nie, no przecież widzicie, że mam metalową rękę, tak?
Pip, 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 pip.
Po co pikam?
Aleś wymyślił, Kitek, naprawdę.
I pytanie, czy moje bagaże przejdą. Proszę moje bagaże wziąć.
A co to jest?
O, i rentgen, zobaczymy teraz.
Mateczko. O nie, to Kitek.
No i widzisz, nic nie mam, ja jestem czyściutki, elegancki, piękny.
Ojejciu, jak to się stało? No dobra, no to trudno. Ojejciu, to już jest poczekalnia. Chyba coś mam większe motyle w brzuchu, Kitek.
<gasps> Chodź tu, chodź, chodź, chodź. Ej, daj mi pieniążka, daj mi pieniążka, pieniążka, daj mi pieniążka, proszę pieniążka, ja chcę pieniążka.
A ja śniadania nie jadłam. No to weź.
Weź, weź mi pieniążka.
No trzymaj.
Dobra, i teraz ja chcę sobie kupić tego, widzisz, ja chcę tego, to jest czwórka, pod czwórką. Proszę, pod czwórkę, tak, czwóreczkę, czwóreczkę wybierz.
Czwórkę? Czwóreczkę?
No, czwóreczkę. Nie banany, to jest piątka, muffinka, o, czwóreczka jest.
Banany. A, wow, faktycznie.
<gasps> Krampeciak, o matko.
Jejciu. A no to masz na drogę przynajmniej przytulanka. Ja może bym zjadła jakieś śniadanie, ale szczerze, Kitek, jest mi tak niedobrze z tego stresu, że...
No, banany ci kupiłem, masz bananiki. Weź sobie te banany, proszę cię.
No dobra, no zjem, może mi się przydadzą. No albo będę głodna, ale się strasznie boję.
Ale czego ty się boisz? Dobra, muffinka, nie cykaj się, wsiadamy do samolotu, lecimy. Czego ty się boisz, no?
Ja się boję strasznie latać. Serio, Kitek. Myślisz, że dam radę?
To czemu nie pojechaliśmy pociągiem?
No bo ty chciałeś lecieć szybciej.
No, bo szybciej się leci, 3 godzinki tylko, raz, dwa.
Dobra. Dzień dobry, zapraszamy już do samolotu. O matko, ja uciekam.
Muffinka, wracaj tu!
Ja nie mogę, dobra, już jestem, okej. Chodzimy na pokład.
O, pan Chmurka, dzień dobry, gdzie pan leci? Tak samo jak my?
Dzień dobry, zapraszamy na pokład.
No przecież jestem na pokładzie.
Mili są bardzo. Zajmij swoje miejsce. A, nie, ja nie chcę obok chmurki, bo on czasem tam wymyśla i będzie jeszcze mnie straszył specjalnie.
Co będzie cię straszył?
Ja cię kręcę.
To Kitek cię będzie straszył.
Dobra, Kitek, chodź, siadamy.
Ej, włóż wszystkie nasze rzeczy do tego, proszę do góry.
No faktycznie, masz rację.
Proszę do góry wsadzić wszystkie rzeczy.
Masz rację. Banany.
Mufinka, Mufinka, ej, gdzie są moje bagaże?
Wiem.
Mówiłem ci, żebyś wzięła moje bagaże.
No, jak to nie wziąłeś?
Gdzie są moje bagaże? Gdzie jest moje jedzenie? Chyba sobie żartujesz, Mufinka, że nie wzięłaś jedzenia.
O nie, Przepraszam, Kitek, bo ja się jestem przerażona.
Odlatujemy, odlatujemy.
Kitek, bo już chyba nie zdążę wrócić po te bagaże.
Chyba sobie żartujesz, Muffinka.
Ale masz mleczko.
No, nie, ja nie będę tego nawet komentował.
Ale chyba będzie posiłek w ciągu...
Nie. Dzień dobry, ja bym chciał jedzenie, ja potrzebuję bardzo pilnie jedzenia. Dzień dobry.
Dopiero...
O matko, co to jest?
Panie Kitosławie, dopiero po starcie.
Ja, proszę odsunąć się. Nie, proszę się odsunąć, ja będę teraz jadł. Ja chcę tą tortilkę.
Chyba cię coś, Kitek... Kitek, zachowuj się, bo nas zaraz stąd wygonią.
Tak, pyszne. O, gdzieś upadła. O Jezu, jak się... O, no nie mogę jej zjeść, dlaczego?
Czy ty właśnie poszedłeś do pierwszej klasy? Ej, to jest wolne, to ja też sobie usiądę w pierwszej klasie.
Tak. Po co? Idź do siebie, Muffinka.
Cicho.
Ja tutaj znalazłem miejsce, wolne było.
Też chcę. I mam mleczko, jedź, mam drugie mleczko. To już mam dwa mleczka, ale super.
Muffinka, czy ty to widzisz?
No.
Czy ty to widzisz? Czy naszym samolotem steruje pies?
Zajadam stres. Matko, ja wysiadam! Startujemy, proszę zapinać pasy. Nie mogę. Kitek. Ojejciu, dobra, startujemy. Ło, chyba się wzbijamy, chyba jest mi niedobrze, chyba mi się banany zwracają. Chociaż czekaj, Kitek, zobacz, jakie ładne tu są widoki. Kitek, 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 czemu ty jesteś taki jakiś, wszystko okej? Bo...
Bo mi jest troszeczkę niedobrze, ta tortilla chyba była nieświeża.
Żartujesz? No ale weź, wiesz co, powiem ci? I to jest chyba fajne, zobacz, jakie ładne widoki są za oknem, ja nie mogę. Kitek, a jak tobie się podoba?
Niedobrze mi jest. Gdzie jest łazienka? Potrzebuję łazienki.
No spokojnie, Kitek, spokojnie. Czemu się cały trzęsiesz? Ty się trzęsiesz, naprawdę, Kitek.
Czemu się trzęsę? Nic się nie trzęsę. Nic się nie...
Czy ty się boisz latać?
Ja się nie boję. Boję się, że zostawiłem całe moje jedzenie tam gdzieś ten i teraz one leży sobie samo.
Kitek się boisz latać!
Nie boję się latać. Przestań. Przestań kłamać.
No to widzisz, bo trzeba jechać pociągiem, ale nie, powiem ci, Kitek, że tutaj przy oknie mi się strasznie podoba. Zobacz, jakie tu ładnie.
Ja postanowiłem, że idę do pana pieska. O, dzień dobry, panie piesku, teraz ja będę pilotował samolotem.
Przełamałam właśnie swój lęk. Nie!
O matko!
Nie, Kitek, mateczko, nie! Oddaj mu kontrolę nad tym!
<laughs> O matko, to było straszne. Idę stąd.
Wiesz co, Kitek?
O jeju.
Mam pomysł.
No co?
Z tych wakacji w Disneylandzie wrócimy na piechotę, dobra?
No?
Bo ja jednak nie chcę wracać z powrotem, ale powiem ci, Kitek, że nie było aż tak źle.
Gdzie na piechotę? Jakie Nie. Chyba sobie żartujesz.
Ale ja się dzisiaj mega cieszę, bo właśnie przełamałam swój największy lęk, czyli latanie samolotem.
Ja jestem przerażony tym, że co się dzieje z moim jedzonkiem. Kto je wszystkie zje teraz? Kto to zbironie?
A
A jak ono wszystko zgnije?
w sensie?
Nikt go nie zje? Całe moje jedzonko?
Nie szkodzi, ja mam tutaj moją babeczkę. Tutaj mam właśnie moją muffinkę, normalnie jak w moim sklepie, ale teraz nie będziemy obsługiwać zamówień, no bo jedziemy do Disneylandu, tak? No ale w sumie wracamy już za godzinę, więc się chyba uda.
Gdzie za godzinę wracamy do domu? Do domu? O czym ty mówisz?
No tak!
Przecież my tam jedziemy na tydzień.
A na tydzień?
Na tydzień.
O kurczę, no to kto? <gasps> Pan Chmurka spakuje nasze zamówienia.
Muffinka? Muffinka, czy ty opłaciłaś hotel, skoro ty nawet nie wiesz, na ile my dni jedziemy? Miałaś opłacić hotel. Ja kupuję bilety, ty opłacasz hotel.
No dobra, no to pa! Widzimy się na miejscu!
Muffinka, chyba sobie żartujesz.
Państwo, dolatujemy już na miejsce. Proszę zapiąć pasy, będziemy lądować. O matko!
No nic, po prostu tak się zaśmiałem. Z tego stresu po prostu nie wytrzymałem, ile można, no lecieć tym samolotem.
Już się cieszysz. Dobra, już jesteśmy na miejscu. Jak ja się cieszę. Chodź, Kitek, chodź.
Stój, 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 poczekaj.
Co? Zostawiłeś.
Zostaw, <laughs> no właśnie, weź moje dwie tortilki. Jeszcze jedną. O, no i teraz mogę lecieć.
No dobra, chodź, Kitek.
Ej, albo poczekaj, poczekaj.
Kitek, chodź!
Stój, stój, bo patrz, nie wiem, czy zauważyłeś, bo jedzonko było tutaj za darmo, tak więc weźmiemy jeszcze jedną.
Kitek, czy ty nie chciałeś jak najszybciej wyjść z tego samolotu?
Jeszcze jedną. O, ale mają jedzonko za friko.
Chodź, idziemy. Super, cieszę się, idziemy.
Ktoś się zje beze mnie, ej.
Pan Chmurka je zje.
No weź, no właśnie.
Ja sobie zjem muffinkę, bo wreszcie mogę coś zjeść. Dobra.
Dobra, lecimy teraz na plac zabaw. Ja chcę na plac zabaw.
Dziękujemy, dziękujemy bardzo, dziękujemy. Idziemy jeszcze po walizki, Kitek.
Jakie walizki?
No gdzieś tu powinny być nasze walizki, wiesz?
Ale...
O, tu są, tu!
<gasps> Czy ty zauważyłaś, że to lotnisko wygląda tak samo, jak z którego startowaliśmy?
Jest, trzy! Co? Żartujesz. A, bo to wiesz, te nowoczesne czasy, że teraz wszystko wygląda identycznie.
Tak, wszystko takie samo jest, naprawdę, Muffinka, to jest fenomenalne.
Tak, bierz swoje bagaże, Kitek, bo ty jesteś facetem, to ty powinieneś nosić wszystkie bagaże, proszę bardzo.
Dobra, lecimy stąd, chodź już. Zostaw, odbierzemy je później.
Dasz radę jeszcze, nie karmy, no ale weźmy, no ale,
Nie, nie będę brać nawozu. Muffinka, nawóz na głowie, naprawdę, naprawdę, Muffinka, co ty robisz?
a, no dobra, no nic.
Dobra, pakujemy się, lecimy stąd.
Idziemy do Disneylandu, do Disneylandu! Ała, uderzyłam się! Do widzenia, idziemy na taksówkę!
Do widzenia.
Do Disneylandu!
Disneyland.
Czy ja się dobrze ubrałam do tego Disneylandu?
Nie mam zielonego pojęcia.
Mateczko.
Muffinka, Muffinka.
Czekaj, już wysadził nas z taksówki. Wychodzimy.
Muffinka, ja wiedziałem, że ja jestem sławny, ale nie, że aż tak.
Co? Co się stało?
Naprawdę wiedziałem, że jestem mega sławny, że Kitek jest bardzo sławny, ale że moje własne zdjęcie, moje zdjęcie w Disneylandzie.
<gasps> Tu są twoje zdjęcia! I to jak miałeś starą fryzurę!
No.
Ja cię kręcę. A ja się w ogóle nie zmieniłam.
Najpopularniejszy. Widać kto. A czemu? Ponieważ wbił 100 tysięcy.
Ja nie mogę.
Przycisk YouTube'a już tutaj jedzie.
Gratulacje dla Kitka. Ja sobie powiem wam, ojej, to jest tyle do robienia. Czemu ten facet na tym siedzi? Ja chcę z tego zjechać.
Dobra, pokażę ci trik.
W każdym razie ja stwierdziłam, że sobie pójdziemy na jakieś jedzonko najpierw, co ty na to, Kitek? A później zaczniemy całe zwiedzanie Disneylandu.
No dobra, to pierw zjedzmy coś, bo ja jestem już bardzo głodny, choć niedawno jadłem.
Tak. Ja stwierdziłam, że ja chcę popcorn karmelowy.
Muffinka, Muffinka, bo mi się niedobrze zrobiło, ja muszę iść na kibel.
Aha, dobra,
O matko, o ta, o.
to wiecie co, to ja się Kitkiem zajmę. Zjem trochę popcornu i pozwiedzam, bo właśnie spełniłam moje marzenie i pokonałam mój lęk, czyli jestem w Disneylandzie i leciałam samolotem. Także no, już idę!
Muffinka, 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 podaj mi burgera w tej łazience.
O, myślałam, że papier!
Burgera chciałbym.
Pa!